Rzeki, bramę gotycką. O, to pewnie to.
Pewnie tak, brama gotycka, no.
To pierwsza atrakcja, tak zwany dzban. Potężna skalna baszta przy drodze, po lewej stronie oczywiście. <laughs> Zdobyta po raz pierwszy w 1931 roku przez jakichś tam wspinaczy, którzy się wspinali i tak dalej.
Masz zdjęcia sobie robisz? <laughs> No zobacz tam. Zobacz, jak fajnie ten.
No.
<laughs> Ja filmuję, spokojnie. Nieźle. I takimi przejściami chcę iść pochodzić. Zobaczcie, jakie motywy. Nieźle. Bardzo specjalnie. No i fajnie słoneczko zaczęło wychodzić. Więc jest nieźle. Jak stukasz to, to wydaje się puste w środku. Nie strasz, kurde. O, Paweł się nie przecisnę. <laughs> W kombinezonie. Pogoda się zrobiła. Słyszycie to? <laughs> O, właśnie. To jest to. To jest to, co chciałem. Patrzcie, jaki motyw. Motyw jak z Harry Pottera, nie wiem. Tak mi się to kojarzy. Nie z Harry Pottera, z Władcy Pierścieni. No.
Wejście do Mordoru.
Tak. Mordor wita. Brakuje tylko jakiś ty.
Nie, wejście do krainy umarłych. O, w górę odchodzi.
No nieźle. Nieźle. To wygląda, słuchajcie, kozacko. Kozacko na maksa. Zajebiste. Żałujcie, że nie przyjechaliście tu z nami. Motyw, zobaczcie. Tam musimy wejść, tam. Tam na samą górę.
Znajdujemy się przed bramą gotycką. Polecił ją wybudować wraz z całą siecią chodników turystycznych Ludwik Karel Nádherny w 1839 roku.
Właśnie.
Tutaj znajdowało się pierwsze wejście w skałę, dlatego też część do bramy gotyckiej jest nazwana skalnym przedmieściem piekieł.
<laughs> Dobre.
To piekieł to dodałem oczywiście.
<laughs> No. W ogóle skałek nie widzę. Yeah. Patrzcie, jaki motyw. No. Poczekaj, uwaga, uwaga na głowę.
Zajebiście. Fajnie tam ta rzeczka płynie. Tu w ogóle woda jest wszędzie pod spodem teraz. To jest super. To mi się bardzo podoba. Tu jest taka woda. Zajebiście. Chodźcie.
Idziesz tam?
A ja? Obowiązkowo.
Ja już sobie zaczęłam, to
Ale mega. Zajebiście. Tu turyści nie chodzą. O. Hej, mięczaki! Nie dobra. Zamknijcie sami. Kiedyś oglądałem taki film o gościu, który wędrował. W różne miejsca sobie chodził. Trafił w góry. Podobne do tych, wpadł w taką szczelinę. I tak się zaklinował, że nie mógł wyleźć. Nie wiem, jak film się skończył, bo usnąłem, ale akcja, kurwa, której nie chciałbym przeżyć. O, Martuś. Zajebiście, co?
To wspinaczki w kombiaku.
To jest motyw. Tak, żebyśmy się nie zgubili.
Idziemy tam?
No.
A to grzyby.
Nie ruszaj grzybu, bo czeskie.
O, nie ma dalej?
Nie ma.
No to mam nadzieję.
Tam na górę. Buty kładowe się przydają.
No, motocyklowy też.
Ale motywy. To mi się podoba.
Ja pierwsza? No idzie.
No to idź. To jest słoniowy rynek. Zobaczcie. Gremo nam mówi, że to słoniowy rynek. <laughs>
No,
<laughs> Zobacz. No. O, tu trochę głębiej. Ale zajebiście.
W górce na tych skałkach tablica pamiątkowa w niemieckim języku. Ta kreska, która jest, pokazuje linię wody powodzi w 1844 roku, która była.
A, czytałem o tym. No.
Ja też przed chwilą przeczytałem właśnie.
No. <laughs> Była powódź jakaś, no.
Mhm.
Dotąd wody tu było.
A, no tak, wysoko.
Zalałoby nas, zalało.
Pływałbyś tutaj, ale pomyśl sobie, jakbyś tu kajakiem przepływał między tym.
Mhm.
To by był motyw. Wyobraźcie sobie, że wejście tutaj jako atrakcję turystyczną kosztowało gremo ile? 50, 24, 10 zł.
10 zł 50 groszy.
10 zł. Czujecie bluesa? 10 zł. Wczoraj za wjazd na tą śmieszną górkę w Karpaczu, na kopę zapłaciliśmy
35 za osobę.
35 zł za osobę. Masakra jakaś. Nie przyjeżdżajcie do Polski, przyjeżdżajcie do Czech. Tu jest dużo taniej. Naprawdę, a jest fajniej.
Lepiej. Fajne, wody płyje takie całkiem ładnie.
Stado nietoperzy. Tutaj zbójnicy.
A wy to wszędzie piranie, pstrągi widzicie, nietoperze.
Zbójni. Nie. No cicho, no, nagrywam.
A dzika widziałeś?
Nie. Zajebiście. <laughs> Nie. Ale motyw. <laughs> Motyw, co? Zajebista miejscowa. Tak, wychodzisz. O. <laughs> Chodź, Martuś. Chodź, kochanie. No chodź, chodź, szybko tak. Uratowałem ją.
Da, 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 da.
Nie wiem, po drodze.
No poręcz i zjeżdżamy, no.
Zjeżdżasz, tu nie ma jak! Tu za mokro.
Tutaj dawaj.
Taka gruba między nogami.
Chodź.
Do widzenia?
Nie, luknijcie do góry. Yeah. Patrzcie. To nie jest Grand Canyon. To są Czechy. U Pepików jesteśmy. Patrzcie, jak fajnie. A? Rewelacja. Nawet Martuś sobie selfie zrobiła na fejsika.
Ale nie wyszło.
Wracamy teraz z Czech, właśnie przejechaliśmy granicę, no i jedziemy na naszą bazę do Szklarskiej Poręby. Mamy 62 km do celu. Do zachodu słońca pozostała godzina, tak też pokazuje nam nawigacja, że mniej więcej za godzinę powinniśmy być u celu. A, byłbym zapomniał w ogóle. Byłbym zapomniał. Gremo ma dzisiaj urodziny, no.
Urodziny!
Gremo jedzie za nami, dzisiaj ma urodziny, więc mamy zamiar dzisiejszy wieczór spędzić troszkę inaczej niż zawsze.
Świętować!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Zobaczcie, wjechaliśmy bardzo wysoko w góry.
Ale tu pięknie, fajnie te domki wyglądają.
Tu jest cudownie.
Zupełnie inaczej słuchajcie niż wczoraj. Piękna trasa, ruch zerowy, piękny asfalt.
I pomyślcie sobie, że my tak 3 dni. <laughs> Kozak tama. Mega fajny widok.